I witam Was w kolejnym odcinku z gry Condemned Criminal Origins. Kontynuujemy sobie naszą rozgrywkę. I mam nadzieję, że udało mi się trochę rozwiązać problemy z mikrofonem, bo kurde, nie wiem, co się dzieje z tymi mikrofonami. Ten, który miałem stary, ale już niestety do eksmisji był. Działał dobrze, a te niestety ucinają jakby końcówki słów. I ja nie wiem, co się z tym dzieje, szczerze mówiąc. Tak być raczej nie powinno. No ale zobaczymy. Idziemy sobie, perony metra teraz mamy, poziom. Oczywiście dalej się rozglądamy za ptakami i innymi takimi rzeczami dziwnymi. Jako znajdźkami w sensie, nie? Te kosze pamiętam, że niektóre można było otworzyć. Jest pierwszy. Mamy go. Tu nic, to jest zamknięte. No to co? Zostaje nam tylko iść na dół. Idziemy. Tam w ogóle ktoś leży. No dobra, tu już sobie do niego dobiegniemy. Nasz bohater się nie śpieszy za bardzo, jak widać. Kurde, mam nadzieję, że naprawdę z tym dźwiękiem będzie ok teraz. Bo trochę mnie to męczy, prawdę mówiąc. Kosze też sobie czasami można otworzyć. No ale tu akurat jest pusto. Chyba te tabliczki można wziąć. Nawet prędkość ma taką tablicy. Trochę będzie ekran zasłaniać. Ale jak przypiżymy z takiej tablicy, to dopiero. Jakieś reklamy, wódki. I nie wiem w sumie czego. No nie wiem. Ale dobrze, bo chociaż trochę rozświetlają. Już tam ktoś cień widać było. Ostry cień mgły, jak to mówił pewien człowiek w naszym kraju. Właściwie to śpiewał. Tam sobie siedzi jakiś trzeźwy człowiek. Nic.
You want this, don't you, pig? Come on.
Wow, ale żeś mi zapirzył. Ziomuś. Ten z pistoletem tu lata. Dawaj. Gdzie mnie tu? Wow. Wow. Nie zdążyłem się zablokować. Mam nadzieję, że zgonu teraz nie zaliczę. Kurde. Wezmę ptasior, albo nie. Wow. No ty gnoju. Chyba zginęli. Kurde, apteczka by się przydała. Mam bardzo mało zdrowia. Drugi ptasior. Weźmy ten rewolwer. Gdzie on tu leży? Jest. Zobaczmy, jak tam z jego amunicją. No jest nieźle. O, rura gazowa. Bardzo fajna broń. Do walki wręcz. Kurde, ale apteczka, apteczka. Tu gdzieś topór strzelecki powinien być i też mi się pewnie przyda. Ale to jeszcze nie teraz.
Okej, rozejrzyjmy się tu trochę. Mam nadzieję, że znajdę jakąś apteczkę, bo na razie to wygląda dość kiepsko, wam powiem. Nie teaserem, nie. Ach, trudno. Zaraz się nie przyjmiemy tej amunicji, bo bym już panikował. No, apteczka, please. Może tu gdzieś leży na tej ławce? No nie bardzo. Kurde, nie bardzo. Jeszcze trochę w dzień to nagrywamy teraz akurat, więc tak słabiej widzę troszkę, bo słońce niestety trochę daje. Pistolet 45 z dwoma nabojami. Nie chcę go mieć. No właśnie, to będziemy... No to wezmę go. To zrobimy coś takiego, patrzcie. Gdzie on jest? Tu. Zamienimy sobie z tym toporem. I po prostu sobie zaraz zgarniemy znowu nasz rewolwer. Kurde, apteczki szukam. To mnie jednak sieknął tamten koleś. Proszę apteczkę. Jest, dziękuję. Znowu jakieś syfiarskie rejony się zapuszczamy. Nie ma tu żadnych ptaków? Nie. Przesuniemy obiekt. O, słyszycie? Bardzo fajnie to zrobione jest. Tu nic, tu nic. A tu ptasior. Już trzeci, patrzcie. Szybko to idzie. Jeszcze blaszki im pasowało znaleźć. No to idźmy. Zobaczmy, co nas dalej czeka. O kurde. To nie wygląda najlepiej. No, ktoś ich tu zaciukał. Tam byliśmy przed chwilą. Zresztą widać, te zwłoki leżą. Nie da się otworzyć. No ale nic. Coś tu się dzieje. Ewidentnie. Oho, coś już słychać. Za nami? Nie wiem. Dobra. I tak oto oszczędziliśmy naboje. Mamy 4. Niech się sami zabijają. Jak chcą. Oho, tam jest taki koleś, ale to jeszcze do nich. Daleka droga, w sumie to sama końcówka gry praktycznie. Jeszcze, jeszcze. Oho, tam się już czai i chyba się cofnął. Czają się na mnie. To w ogóle aż pocisk dotarł. <clears throat> Jesteś tu? Nie, nie macie. Znowu dla pucybuta miejsce. Tak zwane. Co jest? Coś tam się dzieje, tylko co? Tu chyba będzie trochę rzeź. O ile mnie pamięć nie zawodzi. Coś się dzieje.
Kurde, spudłowałem. O, ma chyba pistolet. Nie. Nie mamy już nic. Ale tu gdzieś chyba powinien być, tak jest. No tamtego już nie będę wracał, bo to nie ma kompletnie sensu. Dobra. Kasy biletowe. Coś, bilet, ale to mruga w ogóle. Mam nadzieję, że epilepsji nie macie. Tu gdzieś nie powinna być blaszka. Tak mi się coś kojarzyło, że tu gdzieś były te blaszki. O! Jeszcze jedną tu weźmiemy apteczkę. Tak gdzieś mi się kurde kojarzy, że to gdzieś ta blaszka powinna być za czymś. Za to którąś kasą, czy coś takiego. Jeszcze tam sprawdzam? Nie wiem. Może mi się tak wydaje. Chyba mi się tylko wydaje. No nieważne. Jest topór jak coś później. Dobrze, zawsze to jakaś lepsza broń. I idziemy. Idzie już. Kurde, się strzelają. Trochę się tu boję łazić, bo tu, jak mówię, trochę strzelają. Skąd on strzela? Kurde. Panie, ja nie wiedziałem, że oni mogą tak przeskakiwać. No i zginął. 3 naboje zmarnowałem słabo. Mogę podbiec śmiało. No ale dostał strzała. W każdym razie. Idźmy po apteczkę, już się będę cofał później. Okej. No i tu lecimy. Tu sobie też znowu topór odblokujemy. I tak się z tymi blaszkami próbuję rozglądać troszkę. Tu nic. Oho! Tu będzie blaszka. Tak mi się właśnie wydawało, że gdzieś tu powinna być. I ona chyba będzie za tą kasą. Tak jest. No właśnie, też mi się coś kojarzyło, że będzie. Tam uciekł w ogóle jakiś kurde dziwny typ. Spod ciemnej gwiazdy. Tu będzie topór wymagany. Jest tu coś do wzięcia? Żebym sobie mógł zmienić. No właśnie, to muszę iść po ten topór. Strażacki. Dajcie mi go.
Rozbijemy sobie tu Einsweito. Pyk. I cofniemy się. Po ten nasz pistolecik. Jeszcze tam trochę amunicji w nim jest, więc szkoda by tego nie użyć. Zwłaszcza, że jest 5 pocisków. Idziemy. Jest ptak kolejny, widzę. Co tu się w ogóle dzieje? Czwarty. A, pokazuje taki monitoring to jest. Ktoś tam las. Idzie ten nasz seryjny morderca. I idzie kolejny. Chyba po nas. Jak będziemy się cofać. Nie wiem, czy tu gdzieś przejść dalej można. Chyba nie. Łom będzie potrzebny. Gdzie jest łom? Tu jest łom. To wiele ma ta strzelba amunicji. 4 pociski. Ale to nie na razie. Skorzystam z tego pistoletu. Słyszę kogoś. Coś mi się wydaje, że jest bliziutko. O, pięknie. Idą. Wow. Easy, panowie. Easy. Tam jest. Ile mam pocisków? 2. No nie wiem, czy go zabiję. Fajnie się wychylił. Pięknie. Ile tu jest? To chyba pusty. Uuu, 5 pocisków. No to panie, jak najbardziej. Poproszę. Tu się jeszcze rozejrzymy. No trochę tutaj już na tym poziomie trochę strzelania jest. Mniej walki wręcz, więcej strzelania. Oczywiście można próbować walczyć wręcz, ale to jest bezsensowne, zważywszy na to, że nasi przeciwnicy mają bardzo dużo broni. No i idziemy dalej. Coraz niżej. Do metra. I za tymi blaszkami się rozglądamy oczywiście i za ptakami. Za ptakami. Tam na dole chyba będzie jedna blaszka, o ile mi pamięć nie myli. Tu jest ptak, czyli już piąty będzie. Koszyk do otwarcia, nie. Piąty. To chyba będzie też piąty. Pamięćnik. Bo już prawie 5 ptaków mamy. Zaraz będzie chyba kolejna blaszka. Tu strzała chyba dostaniemy. Czekajcie.
No chodź. Wow. Cóż tu się dzieje?
Alive? You're still alive?
Tego jak najszybciej. Panowie, spokojnie. Nie pchać. O, jakaś pani nerwowa. Ale już nie jest nerwowa. Weźmiemy sobie to. I tam się na górę jeszcze wrócę, bo chcę zobaczyć, czy nie ma tam jakiejś znajdźki, wiecie? Bo tu na pewno będzie gdzieś jedna blaszka. To to pamiętam. Ale czy tam na górze czegoś nie było? Może coś było, albo jakaś broń chociaż fajna. Tam jest apteczka, to jeszcze sobie przejdziemy. Przewód tu jest. No przewód to tak nie bardzo, bo jest słaby. Szybki jest, ale słaby. Przejdźmy przez łańcuch, weźmy sobie tą apteczkę. O, i już tutaj się nie cofamy. Chociaż teoretycznie mógłbym jeszcze się cofnąć po naszą broń. Przecież tam zostawiliśmy prawie pełny magazynek do strzelby, no nie? Strzelbę, znaczy strzelbę z pełnym magazynkiem, więc chyba warto było ją wykorzystać jeszcze. Tylko pójdę po nią. Zostawię tam to. Takie tablice to wszędzie wiszą, więc sobie zgarniemy ją jak coś później. A na razie idziemy po naszą strzelbę. Nie! Topór? A weźmiemy topór. Może się przyda. Tu chyba coś jeszcze było, ale tam chyba dwa pociski były, to myślę, że sobie odpuszczę. Chociaż zawsze to jakieś tam dwa pociski. Dwóch wrogów można skasować dzięki temu. Słabych, bo słabych, ale zawsze. Bo ci, ten co nas tam z góry atakował tutaj z tych schodów, to już są mocniejsi przeciwnicy i na nich, jak widzicie, już trzeba trochę tam amunicji walić. Dlatego trzy zużyłem, chociaż wydaje mi się, że dwa powinny raczej wystarczyć normalnie, żeby go załatwić. Ale już ciężej. Już przeciwników jest więcej, są mocniejsi. Oczywiście nie będą ilości hurtowe tych przeciwników, tak jak w normalnych FPS-ach, tylko będzie ich trochę, ale bez przesady. No. Co tu jest? Rurka. Tu też jest rurka, to nie wiem. Czy tu ja mogę gdzieś przejść, czy tam muszę się kierować? To jest pytanie. Tu jeszcze sprawdźmy, może jakiś ptak tu leży ostatni, czy coś. Mam nadzieję, że go nie pominę, bo chciałbym jednak to wszystko znaleźć. Już tak szukam, no to wam pokażę wszystko, nie? Może komuś się tam przyda, jak sobie też chcę znaleźć na przykład.
Też odcinki, z tego co widzę, to ostatni to chyba ponad 40 minut, to chyba rekordy na moim kanale. Póki co, jeżeli chodzi o odcinki. No ale gra jest dość powolna, więc nie ma co. Się nie przyspieszy, jak to się mówi, tego obchodzenia. Zwłaszcza, że fajnie się to obchodzi. Ja akurat bardzo to lubię. Jest ostatni ptasior i chyba już wiem nawet, gdzie będzie ostatnia blaszka. Słychać już jakiś maneli, tak zwanych. Się drą. Mam nadzieję, że pamiętam, gdzie była ostatnia blaszka i że nie dam ciała. Jest w pociągu, wdrap się. Dobra, dobra, nigdzie nie ucieknie. Gadanie. Gadanie. Ja chcę ostatnią blaszkę. Tu jeszcze ktoś powinien być. Mi się wydaje, bo tu jakiś trup leży. Chyba że to nasz antagonista go załatwił po drodze. Będąc. Ciekawe, czy tu można zeskoczyć. Chyba nie, nie ma opcji. Rura gazowa. No wezmę tą rurę, bo jest lepsza. Przynajmniej dla mnie. Jest słabsza, co prawda, jeżeli chodzi o atak, ale lepsza, jeżeli chodzi o bloki. A co za tym idzie? Mamy ostatnią blachę. A co za tym idzie? Po co punkt kontrolny? Dobra. 3. A nie no, nie wiem, czy to nie jest chyba jeszcze koniec rozdziału. Dobra, wchodzimy. Musimy go ścigać. Mamy nową broń. Też niezła. No i ruszamy pomału. Możemy pomachać naszym przeciwnikom, jakby tu schodzili. Ale chyba nie. Matko, jak jest cicho. Co to jest? Coś chyba z dźwiękiem tutaj po prostu, bo tutaj normalnie powinno być słychać dźwięk pociągu. No ale nic się nie dzieje, jedziemy. Kurde, ciekawe, wejść pewnie może, bo zablokował nasz antagonista. Wszystko. Cóż tu się dzieje? A sami przeciwnicy walczą między sobą. Nie pamiętam, czy to był już koniec tego rozdziału, czy jeszcze nie. No to zobaczymy w planie. Kurde, dziwnie, dziwnie, dziwnie to brzmi, jak nie ma dźwięku tego pociągu. Znaczy metra, nie pociągu. Gdzie mnie tu? Paszą. Paszą. Nie. Źle będzie. Haha. Pierdzielnął w ścianę. Wow.
No, dziwnie. No, w ogóle się odsuwa to. Kurde. Zaraz polecimy pewnie. Idzie i nasz przeciwnik. Naprawdę dziwnie to bez dźwięku wygląda. No, nie wiem, dlaczego tak się dzieje. I to pamiętam, że tak i wcześniej było i tak. Chyba Windows po prostu nowy z tym dźwiękiem. No i nas rzucił. No a teraz słychać pociągu, nie? Koniec! Czyli tu jednak był koniec. No i nam się udało znowu wszystko zebrać. Także spoko, jakiś tam raport o propagandzie dostaliśmy. Dobra, kontynuujemy sobie. Patrzcie, już zabitych w ogóle bronią palną. 75%, w walce wręcz tylko 16%. Dobra, jedziemy następny rozdział. Krwi do mózgu. No tu jest takie uzasadnienie jakby tego, dlaczego tyle ptaków ginie w mieście. Okej. Latarka włączona, patrzcie, jak jest ciemno. Dobra, tutaj sobie zakończymy. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Będziemy dalej to metro zwiedzać. Także trzymajcie się póki co. Na razie.